Hej kochani, dzisiaj pokażę wam, jak się robi takie coś. O kurczę. Z wacky track. Więc zaczynajmy. Czyli potrzebujecie dwadzieścia cztery kawałki tego. Policzymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Więc zaczynajmy. Trzeba trzy o tak i się takie coś ma. I potem o tak. I potem trzeba tak, żeby ma się takie coś. Liczbę o tak, to po prostu, to po prostu i tak potem się robi, żeby było trzy tutaj, trzy tutaj, trzy tutaj i trzy tutaj na obie strony. I teraz tutaj trzy. I tak się robi cały czas. I potem tutaj się zgina. I coś takiego musi wyjść. Potem zginąć o tak. I potem o tak. I potem o tak. Potem o tak. Się ma o tak. I potem się zgina. O tak. I się ma takie coś. I się łączy te dwie rzeczy razem. O tak. I potem się zgina wszystkie o te. Żeby to tak wyglądało. I się to ma, naciska się i się ma. Jak się spodobał filmik, to dajcie lajka i subskrybujcie do mojego kanału. Więc pa, widzę was w następnym. Pa!